Aha! A! Jezus! Tomek! O! A! Czemu ty się nie trzymasz choreografii?
Ja się trzymam choreografii, to pan źle poszedł.
Dobrze poszedłem, dobrze poszedłem! Przecież było tak. Miał być unik, wypad, finta i krok w bok, a nie do przodu. Baranie!
Ale ja poszedłem do boku, to pan źle poszedł.
Nie! Do dupy żeś polazł, a nie do boku! Na nogę mi wlazłeś. Wołaj pogotowie.
Karetka! Ka- karetka!
Andrzeju, nie denerwuj się.
Co się nie denerwuj, co się nie denerwuj. Gdzie ja teraz drugi palec znajdę? No przecież mówiłem, że chcę być w zbroi.
Nieprawda, właśnie pan mówił, że co roku pan jest w zbroi, że to będzie dobre urozmaicenie teraz.
No to źle mówiłem. Trzeba było mnie nie słuchać. Martin, weź mnie na pogotowie, przecież to jest bez sensu.
Pa- panie dyrektorze, czy ja jestem zwolniony?
Nie, nie jesteś zwolniony. Zostań tu. Przeproś ludzi, odwołaj tę bitwę, przecież to jest bez sensu. A! Jezus Maria.
Przepraszam.